Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. I dzisiaj będę miał przyjemność pomoderować tutaj rozmowę z panem Jakubem Marszałkowskim.
Dzień dobry.
Pan Jakub jest członkiem Rady Indie Games Polska. Również jest adiunktem na Wydziale Informatyki i Telekomunikacji naszej zaprzyjaźnionej Politechniki Poznańskiej oraz jest organizatorem Game Industry Conference, które notabene jest jednym z największych wydarzeń branżowych w Europie. Temat naszego dzisiejszego panelu jest przyszłość branży gamingowej. I pierwsze pytanie, może takie rozbiegowe, będzie dotyczyło tak, jak to jest, Jakub, jakbyś mógł powiedzieć, że jeszcze 10 lat temu branża gamingowa była traktowana jako raczej takie zabawki dla dzieci bardziej. Teraz, gdzie wzrost roczny rok do roku według najnowszego raportu Newzu 2020, wzrost ten jest 10% rok do roku. I Jak to właśnie jest z tym traktowaniem branży gier jako poważnego biznesu?
Ja myślę, że powinniśmy branżę gier traktować, albo traktujemy już właściwie na kilka nowych sposobów. To jest i traktowanie tego jako poważnego biznesu, to jest i traktowanie tego jako atrakcyjnych, nowoczesnych miejsc pracy i też może gdzieś uda nam się do tego dalej wrócić, traktowanie jako elementu kultury. No jest to pewna nowość, która gdzieś tam wchodziła i jakoś musiała się przetrzeć. To weszło mocno do mainstreamu. Myślę, że w tym wejściu do mainstreamu gier duża zasługa jest tego sektora mobilnego, tak? To się skazualizowało, paskudne słowo, ale tak właśnie było, tak? Czyli każdy ma ten smartfon i każdy może na nim pograć, albo wręcz każdy pograł. Ja miałem takie nawet spotkania, rozmowy z gdzieś tam osobami ważnymi w instytucjach. Tak, tak, ja nie gram, nie gram, nie gram, a potem się okazywało, że jednak pan dyrektor, pani dyrektor gdzieś jakieś klocki na telefonie zbijał, tylko właściwie prawie nie uważa tego za granie, no bo granie by było, gdyby grał na komputerze, więc no, to weszło po prostu wszędzie, wszyscy grają, grali albo będą grali. No i tak, no odbyło się. Jest to część naszej rzeczywistości, rosnąca, rozpychająca się łokciami. Młodzi ludzie rezygnują z telewizji na rzecz internetu i gier komputerowych, tak, więc naturalny proces, to ponieważ wszystko rośnie, no to też ma coraz większą część całości i już.
Dziękuję bardzo. Tutaj wspomniałeś o mainstreamie, takim bardzo słowie dosyć używanym często, jeżeli chodzi tutaj o branżę w ostatnim czasie. Czy twoim zdaniem do tego mainstreamu, całego gamingu, i tutaj płynnie przejdziemy do tego drugiego mojego pytania, nie przyczynił się sukces jednej znanej spółki z Warszawy?
W Polsce tak, oczywiście bardzo, to znaczy ujmując to odrobinę, powiedzmy złośliwie, to Wiedźmin wyciągnął produkcję gier z tych piwnic. Oczywiście to były piwnice, w którym się wszystkim wydawało, że ona się odbywa do światła fleszy. Przyciągnął zainteresowanie i zrobił od tej strony oczywiście mnóstwo fantastycznej roboty. Natomiast myślę, że jednak drugim też elementem, który to spowodował, jest ogromny wzrost tego sektora, tak? Gdzieś w 2012-2014 roku szacowałbym, że w Polsce było około 200 studiów produkujących gry, tak? A w tej chwili mówimy o 440, czyli to jest gigantyczny wzrost sektora pod względem liczby produkowanych tytułów. Podobny wzrost obserwujemy w zatrudnieniu. Takie pierwsze liczby, pierwsze szacunki zatrudnienia, one były bardzo zgrubne, ale pierwsze, jakie się pojawiały, 2016 rok, mówiło się o 4000 osób w Polsce produkujących gry. W tej chwili dużo dokładniej oszacowaliśmy to i wychodzi nam, że jest to prawie 10 tysięcy osób, tak? I cały czas bardzo gwałtownie rośnie. No więc jest to sektor, który trudno przegapić. On jednocześnie jest atrakcyjny, to jest bardzo ciepłe i bezpieczne PR-owo. Odnosimy sukcesy globalne, więc też fajnie o tym mówić. Same pozytywy, nie ma gdzie tu właściwie się potknąć.
Okej, no poruszyłeś tutaj właśnie kwestię globalną, no bo z definicji każdy producent gry, przynajmniej w Polsce, no to jest born global, tak? Jakby nie ma sensu za bardzo produkcji gier, który będzie na rynek lokalny, tylko na rynek od razu na cały świat, tak? No i tutaj zadając to pytanie, nawiązując oczywiście do raportu twojego współautorstwa, jakbyś takie najbardziej takie smaczki z tego raportu, jeżeli chodzi tutaj o liczby, o pewne statystyki naszego polskiego rynku gier komputerowych.
Jasne, to tak jak już powiedziałem, 440 studiów. Celowo używam tego terminu, bo niekoniecznie musimy mówić o firmach. To może być pojedynczy twórca gier, który po godzinach wyprodukował grę i sprzedaje ją na całym świecie. To nie znaczy, że powinniśmy na niego patrzeć z góry, bo to może być na przykład 500 000 kopii, które zostało sprzedanych. Może te 500 000 kopii jest sprzedawane po dolarze, może jest sprzedawane po 10 dolarów, ale to są jednak gigantyczne zasięgi, z którymi docieramy. To jest to 10 tysięcy osób zatrudnionych i to być może trzecia najważniejsza liczba, jaką możemy powiedzieć, to jest 97% tego, co sprzedajemy, to jest eksport. Tak? W Polsce istnieje oczywiście rynek gier, ale gramy w gry globalne, gramy w gry zachodnie, natomiast polska produkcja gier stanowi niewielką część tego polskiego rynku, natomiast stanowi też odpowiednią część globalnego rynku. Eksportujemy gier za przeszło 2 miliardy złotych i to jest taka kolejna bardzo ważna liczba. Co jeszcze moglibyśmy tutaj podsumować? No, platformy są być może ciekawe, ale to jest taka dyskusja branżowa, więc skróćmy to do tego, że najmocniejsi jesteśmy w produkcji na PC-cie, ale ostatnio bardzo się rozpychamy na Switchu. Moglibyśmy tutaj gdzieś ruszyć temat giełdy, ale to może zostawmy na razie na boku. Rozmiary firm, bo to jest może bardzo ciekawa też kwestia. Mamy tych kilku gigantów, włącznie z CD Projekt SA, o którym przedziera się tam informacja, że to jest ponad 1100 osób pracujących w firmie. Natomiast no to będzie taki rozkład zgodny, powiedzmy, z jakąś regułą Pareto, tak? Jakieś 80-20, czyli 20% firm odpowiada za 80% zatrudnienia, a dalej mamy długi ogon. 40% studiów produkujących gry ma mniej niż 6 osób zatrudnionych, tak? To są firmy pięcioosobowe lub mniejsze. Kolejne 40% to jest zatrudnienie między 10 a 16 osób i znów to są zespoły, które wystarczają, żeby często odnosić globalne sukcesy z zasięgami na całym świecie kilkuset tysięcy kopii na przykład.
Okej. Wspomniałeś tutaj o giełdzie. Teraz przejdziemy może do tej sekcji, bo nie samym ten sukces branży przecież nie jest wskazany tylko w giełdzie, tak, opisany. Notabene tutaj w ramach śmieszku, ciekawostki możemy powiedzieć, że no, najbardziej wysoko notowana polska spółka na giełdzie papierów wartościowych jest wyceniana na podstawie gry, która wyszła 5 lat temu oraz gry, która jeszcze nie wyszła. Jak byś się odniósł właśnie do kwestii tych producentów gier na giełdzie?
Ale to mam bić w giełdę czy bronić giełdy?
No tutaj do wyboru.
Dobra, swoim zacięciem akademickim spróbuję przedstawić kilka perspektyw. Zacznijmy od tej najwyżej wycenianej spółki. To nie jest dziwne, że to tak działa, jak działa. Po prostu taki jest cykl produkcyjny. Potrzeba te kilka lat, żeby dobrą grę produkować. Te firmy zachodnie, które te cykle produkcyjne mocno poskracały albo kombinują, żeby produkować dwie gry równolegle i wypuszczać je co roku, powoli zaczyna im się to troszeczkę odbijać czkawką ze względu na jakość, ze względu na uznanie graczy, więc być może to jest tutaj właściwe podejście. Teraz jeżeli idzie o kolejne podmioty na giełdzie, no to nie, to jednak mamy tutaj cały czas odnoszące sukcesy podmioty. 11-bit Studios bardzo dobrze sobie poradziło ze sprzedażą Frostpunka i jego kolejnych dodatków, powiedzmy za wyjątkiem tego ostatniego, gdzie tam jest trochę mniej entuzjastycznie. Dalej mamy na przykład Ten Square Games, który jest dużym globalnym producentem gier mobilnych i bardzo szybko rośnie i zawojowuje kolejne rynki i kolejne obszary, więc tam się dzieją interesujące rzeczy oczywiście. Giełda ma jakąś dobrą siłę sprawczą w pewnych obszarach dla tego sektora. Myślę, że to jest ważne, że mogą firmy pójść tam po środki, albo że są inwestorzy, którzy wiedzą, że jak zainwestują teraz w firmę, to będą się mogli skeszować za jakiś moment, wprowadzając to na giełdę, więc to też są takie jakieś aspekty. Natomiast no, tym najczęściej dyskutowanym jednak, tą najczęściej dyskutowaną jednak wątpliwością związaną z giełdą, no to jest wysokość tych wycen, tak? Mamy 44 spółki w tej chwili, które są na giełdzie, które są łącznie wyceniane na przeszło 52 miliardy złotych. Natomiast z tego, co my zbadaliśmy, wynika, że przychody tych 44 spółek zsumowane łącznie w 2019 roku to był miliard złotych, więc tu miliard, tu 52 miliardy i jeszcze powiedzmy, że ten miliard, podkreślmy, że ten miliard to nie jest zysk, tylko to są przychody, tak? Więc ja się na giełdzie nie znam, ale w jakim czasie powinna się zwrócić inwestycja?
Okej, dzięki. Pozostawię to pytanie tutaj naszym ekspertom SGH od giełdy. Natomiast, no, słuchaj, tytułem naszego panelu generalnie jest przyszłość tej branży. Nie możemy ignorować faktu, że no, żyjemy w takich warunkach, jakich żyjemy, jest COVID, jest pandemia. I twoim zdaniem, jak ta pandemia wpłynęła i wpłynie przede wszystkim na tą branżę, na producentów, również może nawet na graczy?
No tu mamy trochę różnych ciekawych obserwacji. Mamy takie obserwacje z poprzedniego kryzysu, tego tam 2008-2012, w zależności od tego, jak go liczyć, kiedy większość innych sektorów była na czerwono, a w branży gier właściwie ta krzywa wzrostu prawie nawet nie spowolniła. I mamy chęć przenosić to zjawisko na obecny kryzys. Na razie to działa, na razie obserwujemy, że być może nawet przez to, że ludzie więcej są w domu, więcej mają czasu, to grają w gry więcej, wydają na gry więcej. Czy to jest trwały trend, to trudno powiedzieć. Na pewno działa to na razie na etapie gier, które są już wydane, na poziomie wyprzedaży i tam się zarabia dobrze. Od strony produkcji gier w Polsce no, przeszliśmy na home office w większości firm, on ma swoje blaski, on ma swoje cienie. Na razie działa, im dalej w ten home office, tym więcej firmy zaczynają mówić, że są z tym jakieś problemy, albo niektórzy wręcz złośliwie, że nie działa, więc coś tam być może się będzie pojawiało. Jeszcze tego nie ma. Natomiast to, co zaczynamy obserwować, to są trudności z promocją gier. Te największe podmioty sobie radzą, tak? Czyli te globalne największe Electronic Arts, Ubisoft, Sony, Microsoft, super, to docierają do graczy bardzo dobrze. Te największe polskie prawdopodobnie też sobie cały czas radzą, natomiast czy będą w stanie bez targów, bez konferencji, bez możliwości pojechania ze swoją grą do Stanów, do Niemiec, do Wielkiej Brytanii, czy ci mniejsi będą sobie w stanie poradzić i czy wszystkie tytuły nadal będą sprzedawały się tak dobrze jak dotychczas? To już nie jestem taki pewien.
Okej, no właśnie, bo wspomniałeś tutaj o promocji gier, bo no, takie małe studio, które no, nie jest gigantem, powiedzmy, no, liczące 20 osób, no, budżet na promocję ma na pewno skromny. I tutaj z pomocą przychodzą jakieś agencje rządowe na przykład w Polsce, czy to jest PAIH, czy to jest PARP, czy masz może jakąś wiedzę na ten temat, w jaki sposób właśnie rząd, agencje rządowe mogą wspierać w takich wręcz podstawowych rzeczach tych naszych deweloperów mniejszych?
Wiesz co, to się trochę działo w latach ubiegłych i takie wsparcie faktycznie było przez wspieranie obecności na targach, przez tworzenie polskich stoisk i tak dalej. Nie było tego jakoś bardzo dużo, nie jestem przekonany, czy było za mało, może to był taki właśnie poziom, jak powinien być. Natomiast no, oczywiście jest z tym trudniej w tym roku, bo to były środki przeznaczone na obecność na targach, tak, na wynajem powierzchni targowej, na na zabudowę i tego typu działalność. I to się oczywiście chwilowo ukróciło, no bo te targi się nie odbywają. Być może trzeba zrobić jakąś ewaluację, czy to będzie dalej tak, jak będzie wyglądał rok 2021, czy wrócą targi fizyczne, czy może jednak będą elektroniczne, a jeżeli będą elektroniczne, no to być może powinny się te agencje, może wspólnie z nami, może wspólnie z branżą zastanawiać, jak sobie radzić z promocją w warunkach tego, że wszystkie wydarzenia są elektroniczne, są online.
No okej, no to rzeczywiście. To jest kolejna kwestia, bo uczestniczyłem właśnie tutaj w panelu, w którym brałeś udział i tam wspomnieliście tylko tak bardzo, bardzo płytko temat wspierania tutaj producentów gier, którzy będą promować jakieś elementy kultury narodowej, tak? No, jak to wygląda właśnie w Polsce?
Pytasz prawdopodobnie o ulgę kulturową, tak zwaną, która to ulga funkcjonuje sobie od lat dobrze w Wielkiej Brytanii i w Francji, albo może dobrze to jest za duże określenie, bo znalazłem gdzieś takie dane, że w Wielkiej Brytanii z tej ulgi korzysta zaledwie 8% podmiotów.
Ulga kulturowa, dokładnie.
Prawdopodobnie jest przebiurokratyzowana i tym mniejszym podmiotom trudniej jest po to sięgnąć. No w Polsce ten temat się tam jakoś toczył ze 2 lata i potem trochę utknął, zostało to jakoś spauzowane. Na pewno jest to rzecz, która by się przydała, na pewno jest to rzecz, która byłaby pomocna. Ja myślę, że to jest ulga, której pragnęłaby branża filmowa, bo jakiś taki był roadmap, najpierw uruchomienie tego dla branży filmowej i zaraz potem dla branży growej. To jest wbrew pozorom dość podobna ulga, tak? Czyli produkcja musi przejść tak zwany test kulturowy, tam jest koło, w zależności od wersji, od kilkunastu do 20 pytań. Jeżeli odpowiednia liczba tych pytań zalicza jakieś punkty, no to gra się kwalifikuje do takiej ulgi i to się może pojawić. Te pytania tam są różne, tak? Czy gdzie jest produkcja, jakiej narodowości są producenci, jakie elementy kulturowe się w grze pojawiają. Ale te elementy kulturowe to oczywiście nie chodzi o to, że cała gra musi być zaraz stworzona o husarii, bo trudno powiedzieć, czy byśmy takiego odbiorcę globalnego tą grą tak natychmiast zainteresowali, tak? To może być wyzwanie, ale to może być, nie wiem, pierogi się gdzieś pojawiają w grze jako ulubiona potrawa głównego bohatera, który jednak jest z Nowego Jorku. To może być polskie miasto, które zostało zdigitalizowane za pomocą fotogrametrii, ale udaje, że jest Londynem albo coś innego takiego. Rzeczy właściwie też normalne dla filmówki, tak? I za to też można dostać punkty. Ja bym bardzo kibicował, żeby prace nad tą ulgą poszły szybciej do przodu i żeby to się pojawiło, zwłaszcza że ścigają nas tutaj już niektóre kraje Europy Środkowo-Wschodniej, które też rozważają uruchomiania takich rozwiązań, żeby swoją branżę wspierać.
Tutaj bardzo dobrym przykładem takiego przedsiębiorstwa, znaczy nie tutaj nie na propos ulgi, tylko a propos tutaj promocji polskiej kultury, to jest właśnie CD Projekt i przedostatni dodatek do Wiedźmina, Serce z kamienia, gdzie było bardzo dużo odwołań również do polskiej tutaj literatury, tak. Dobrze, my mamy jeszcze 3 minutki, więc ostatnie pytanie, które chciałbym Ci zadać, to jest pytanie związane z wątkami innowacji w branży gier, w branży gamingowej, no bo tutaj często jest niedoceniane, na przykład mamy lata 70., 80., firma Atari, gdzie wprowadzali, znaczy teraz mamy jako wzorzec tutaj kultury, higieny pracy jest Google, tak na wykładach tutaj studentom o tym opowiadamy i to rzeczywiście tak jest. Natomiast pierwsze elementy takiej wolności pracy, że możesz przyjść w dowolnym stroju, w dowolnych godzinach, tylko masz wykonać zadanie, to były już wprowadzane w Atari takie w latach 70., 80. Ale też jakbyś miał jakieś przykłady tutaj innowacje, które powstały w całej jakby branży również technologiczne czy procesowe.
Okej, akurat w obszarze pracy w tej chwili chyba bym nie brnął w innowacje wprowadzone przez branżę gier dla innych sektorów, bo dużym dyskutowanym problemem są globalnie są nadgodziny, czyli to, co my nazywamy crunchem, że trzeba dowieść milestone'y i gra musi wyjść na premierę i to jest jakiś problem.
Tak.
Wydaje mi się, że ostatnio taką największą rzeczą, którą gry dały światu i co powoduje jakieś tam zmiany, to są pewne rozwiązania sztucznej inteligencji i karty graficzne. Przy czym wbrew pozorom nie będą to takie rozwiązania sztucznej inteligencji jak sterowanie przeciwnikami w grze czy coś takiego, bo ta sztuczna inteligencja w grach jest zazwyczaj jednak dość prosta. Tam jest zawsze problem w wydajności i nie można za dużo czasu procesora na to zaangażować, bo mniej wyświetlałoby się obrazu, czyli byłoby to nieciekawe. Natomiast no, karty graficzne powstały dla gier i chyba nigdy nie powstałyby z żadnego innego powodu, natomiast oferują absolutnie fantastyczne rozwiązania przetwarzania równoległego, czy ja zaczynam nudzić, przetwarzania równoległego, tak, uruchamiania wielu procesów jednocześnie, żeby wykonać jakieś obliczenia w skali, która jest dostępna właściwie w komputerze, który może stać na każdym biurku. I to pozwala na trochę ciekawych implikacji od strony algorytmów. Te komputery kwantowe są jeszcze gdzieś cały czas daleko przed nami, albo być może nigdy się nie wydarzą, więc to jest, wydaje mi się, taka największa rewolucja w obliczeniach, jaka się może wydarzyć, czyli każdy ma teraz na biurku komputer z kartą graficzną, która jest w stanie przetwarzać setki, jak nie tysiące wątków jednocześnie. Zwykły procesor może ich przetwarzać może 10. To pozwala na nowe algorytmy, które będą robiły zupełnie nowe rzeczy i to na przykład w tej chwili się fajnie dzieje w takich zagadnieniach jak na przykład odszumianie, tak? Odszumianie obrazu, odszumianie dźwięku. To się pojawiło na potrzeby streamowania gier komputerowych znowu, tak? Natomiast teraz w warunkach pandemii wykorzystujemy to szerzej.
Okej. Bardzo dziękuję, Jakub. Tak się składa, że mamy 12 sekund do końca panelu, więc idealnie, idealnie na czas. Ja bardzo dziękuję za rozmowę.
To ja jeszcze chciałbym zachęcić do lektury naszego raportu Game Industry in Poland, report 2020, dostępny na stronach PARP-u i Game Industry Conference, czyli organizacji odpowiedzialnych za jego powstanie.
Dzięki wielkie. Ja z kolei zachęcam do odwiedzenia strony sgh.pl, gdzie będzie nasza rozmowa, nagranie naszej rozmowy, ale też w kuluarach zrobimy jakieś też parę dodatkowych pytań, może nagramy i też udostępnimy tutaj do wyświetlenia.
Oczywiście zapraszamy do.
Bardzo dziękuję, zapraszam, dziękuję za uwagę.